Hej, witajcie ponownie. Dawno się nie widzieliśmy, słyszeliśmy się, ale się nie widzieliśmy. Yy, więc postanowiłam się do Was odezwać. Wiem, że część z Was yy, stęskniła się. No nie za mną, ale za tym łobuziaczkiem. Niektórzy trochę za działką, więc coś tam Wam później jeszcze pokażę. No i poleciał. Tak więc odzywam się do Was. Co tam u Was słychać? U mnie dzisiaj jest przepiękna pogoda. Całe lato było mm, takie słoneczne. Tutaj, gdzie ja mieszkam, w Małopolsce, to cały czas praktycznie mieliśmy słońce, wielkie upały, mm, praktycznie zero deszczu, przez to strasznie sucho. Więc wiem, że tam mm, w niektórych częściach Polski e, padał deszcz, mieliście burze i w ogóle takie tam, a u nas to praktycznie w ogóle burz to było mało co. Nie było ani jednej burzy jakiejś takiej, wiecie, jakiejś bardzo mocnej. Deszczu właśnie prawie nic. No i teraz ma się coś tam psuć ta pogoda dopiero, teraz na weekend. No i już będzie taka różna, już nie będzie takich strasznych upałów, ale nadal ciepło, bo dzisiaj na przykład jest bardzo, bardzo gorąco. Więc dzisiaj jeszcze korzystamy z tego ciepła, chociaż takie, wiecie, wielgachne upały, takie e, ponad trzydzieści stopni, no to są męczące. Nie można za bardzo nic zrobić. Ale teraz są też te dni już takie krótsze, to akurat tego nie lubię, bo ja wolę, jak są takie długie dni fajne, więcej czasu jest. Nie lubię takich krótkich, zimowych tych wieczorów. Niektórzy lubią, ale ja akurat jestem z tych, którzy wolą dłuższe dni. Jakoś musimy wytrzymać i czekać do wiosny. Nie mamy innego wyjścia. Tak więc odzywam się do Was. Ehm, oczywiście przychodzę do Was z zapowiedzią nowego odcinka i zapraszam Was w sobotę na godzinę szesnastą na nową sprawę. Będzie to okrutna, straszna historia dwóch sióstr. Tragiczna historia, tragiczne życie, smutne, smutny los dwóch sióstr. Tak więc zapraszam Was w sobotę do wysłuchania tej historii. No i zapraszam Was jeszcze w środę, bo w środę o godzinie dziewiętnastej na kanale również pojawi się nowy odcinek. Ale jeszcze będę o tym przypominała. Pewnie dodam jeszcze jakiegoś posta, wiecie, tam w zakładce społeczności. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. Tak więc to tyle z zapowiedzi takich szybkich.
Ta historia zresztą, która pojawi się w sobotę, jest tak naprawdę dopiero w trakcie mm, kończenia. Mam nadzieję, że nie będzie problemów z dodaniem tego odcinka. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, bo on jeszcze nie jest dodany na kanał. Dopiero jak wszystko dobrze pójdzie, to dzisiaj go dodam, a nagrywam to dla Was w czwartek. Więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. No i ten odcinek pojawi się, ale myślę, że będzie ok. Łobuziak na mnie tutaj czeka. Mój psiulek kochany, ten łobuziaczek mój słodki. No. A co do ostatniego odcinka, jeśli ktoś nie widział, był to odcinek o seryjnym mordercy. I tutaj dla, do Was takie pytanie, czy kto z Was lubi takie odcinki właśnie o seryjnych mordercach? Wiem, że mm, już wiem o tym w sumie, że część z Was lubi, ale są też takie osoby, które nie lubią. Nie lubią takich spraw na przykład z tego powodu, że jest tam dużo przemocy, że jakoś schemat się powtarza, że te wszystkie sprawy dotyczące seryjnych morderców są podobne. Niektórzy nie chcą takich spraw oglądać. A jak jest w Waszym przypadku? Czy lubicie takie historie, czy nie bardzo? Czy jest Wam to obojętne? Zresztą są jakieś takie sprawy, które po prostu widzicie i wchodzicie od razu, chcecie oglądać, bo Was ciekawią. Na przykład uwielbiacie morderstwa, gdzie sprawa jest rozwiązana, zabójca złapany, ciało odnalezione. Czy na przykład fascynują Was tajemnicze zaginięcia, gdzie nigdy dana osoba nie została odnaleziona. Czy lubicie sprawy rozwiązane po latach? Czy są któreś z historii takie, które najbardziej po prostu Was jakoś przyciągają, że nie odkładacie ich na później, tylko chcecie oglądać, bo bardzo, bardzo lubicie takiego typu historie? Czy po prostu każda historia jest dla Was wciągająca? A może są takie po prostu, na które tak nie czekacie? Wiem, że niektórzy nie lubią zaginięć i omijają takie odcinki. Niektórzy nie lubią takich paranormalnych historii. Niektórzy nie lubią takich właśnie o, o seryjnych mordercach. A niektórych znowu takie odcinki fascynują i jakoś mm, przyciągają. Jestem ciekawa, na które odcinki najbardziej zwracacie uwagę i jakiego typu odcinki najbardziej, najchętniej oglądacie. Nie tylko u mnie na kanale, ale na innych kanałach. Co Was najbardziej przyciąga do, yy, do danego odcinka, do danego kanału. Yy, Na to zwracacie uwagę.
Jeśli ktoś doda nowy odcinek, co powoduje, że chcecie go powiedzmy natychmiast obejrzeć. Dajcie znać w komentarzach. A teraz już Wam trochę przyrody pokażę, a nie siebie. Nie będziemy cały czas, znaczy nie będę się cały czas ja pokazywała. Tu jest mój kochany łobuziaczek i patyczek. I się chwilę pobawi. I hopsa! I trochę drzewek, trochę łąki. Teraz tutaj jest już tak trawa ugnieciona, bo na jesień właśnie tak się robi. W zimie, nie w zimie, tylko na wiosnę i jak jest lato, wczesne lato, to tutaj jest taka trawa wysoka i on na przykład nie bardzo tutaj lubi wtedy bawić się. On w takie jakieś wielgachne trawy wysokie bardzo nie chce wchodzić, a jak już robi się, powoli zbliża się jesień, właśnie jest wrzesień, no to wtedy już sam, sam sobie tutaj wchodzi, lubi się tutaj bawić, siedzieć sobie właśnie na przykład tak pod drzewem, się chować w cieniu. Bawi, lubi się bawić też w chowanego, że się chowa za drzewem, ja go muszę szukać i wiecie, później go łapię, on znowu ucieka, chowa się i tak w kółko. Wiem, że niektórzy na-, mogą napisać, że e, to ja powinnam mu uciekać, a on powinien gonić. Tak też się bawimy, ale on też lubi się bawić właśnie w chowanego, także ja go gonię i nigdzie mi nie ucieknie daleko, tylko po prostu lubi chować się tak za drzewami, tylko w tej tutaj okolicy, blisko, nigdzie daleko. Yy, ucieka z patyczkiem. Yy, no i tak po prostu się bawimy my. My bardzo dobrze się znamy, ja go bardzo dobrze znam. No i wiem, co on lubi i wiem, na co możemy sobie pozwolić. Tak więc lubi taką zabawę, bardzo się wtedy cieszy. I tak teraz sobie tutaj siedzi z patykiem. Mój kochany łobuziaczek, daj patyczka, daj, daj ty łobuzie mój, słodziaku, oddaj, oddaj. Pilnuje, nie da patyczka ten mój słodki łobuziaczek. Tak? Nie oddasz? Nestuś, Nestuś, dasz patyka? Oddaj, dawaj, dawaj. Nie da ten łobuź mój słodki. No, a tutaj sobie na, yy, wiecie co, na łące, w lasku tutaj rośnie sobie głóg. Widzicie? Nie wiem, czy zobaczycie, tutaj owoce są. Głóg rośnie. E, można go jeść, on jest zdrowy, jak wiadomo, dobry na serce, ale ja akurat tego, y, tych owoców stąd nie jem, no bo ja się tak trochę boję. Wiecie, nigdy nic nie wiadomo. Ale w sumie fajne drzewko, ładne. E, tylko kurczę ma takie kolce, jest bardzo kłujące, jak wam znajdę, o, czy widzicie to? Tutaj, mm, nie wiem, czy widać.
Nie wiem, czy tutaj będzie widać. Tutaj są takie... To drzewo ma takie kolce. I bardzo, bardzo kłujące. Więc nadaje się świetnie, <laughs> nadawałoby się świetnie na ogrodzenie. Nikt by nie wszedł, bo jakby wpadł w to drzewko, to by się cały pokłuł. W sumie dają na ogrodzenia, na jakieś takie pastwiska, na przykład dla zwierząt, żeby nie uciekły. Zamiast na przykład jakiejś tam leśnej siatki, czy, czy czegoś innego, no to dają, właśnie sadzą takie, sadzą na przy-, na przykład głóg albo tarczynę, bo tarczyna też jest taka strasznie kująca, bardzo, bardzo kująca. Nic tamtędy nie przejdzie. Tak samo właśnie ten głóg. Tutaj coś chodzi, ale nie wiem co. Mam nadzieję, że nie jakaś żmija. O, o, nie wiem co. Coś tam słyszę. Jak będzie żmija, to wam na-, nagram. Znaczy się nie wiem, czy nagram, ale to może być jaszczurka. Tu jest bardzo dużo jaszczurek. Nie wiem. Jest tam coś? Coś tam jest. Mm. Siedzi tam coś. Nestor, odejdź stamtąd. Nestuś. Jest. Kurczę, coś zja-, złapało jakąś muchę. Jaszczurka. Nie wiem, czy ją zobaczycie. Wam przybliżę. Może ktoś z was zobaczy. Poczekajcie. Złapała. O, zobaczcie. Tu jest jaszczurka. Złapała. Schowała się. Ale złapała. O, jest na drzewie. Złapała muchę. Nie muchę, tylko ćmę. Zobaczcie. I sobie ją niesie. Widzicie? Takich jaszczurek tu jest mnóstwo. Ta jest akurat taka szara, ale można spotkać takie ładne, kolorowe, zielono-czerwone, piękne. Zwłaszcza na wiosnę jest najwięcej tych kolorowych. A takie. Ja jestem przyzwyczajona do takich po prostu zwierzątek. Tutaj zresztą mnóstwo lata y, też saren. Jeszcze wam nie nagrałam, muszę jakieś nagrać te sarenki. Y, ale jest ich mnóstwo. Można też spotkać właśnie jelenie. Ostatnio mają rychowisko, więc ryczą. Musiałabym, musiałabym wam w nocy nagrać, jak je słychać. Przerażająco. Niektórzy by się wystraszyli, ale trzeba się przyzwyczaić do takich dźwięków. A tu mój potworek jest. To jest mój potworek słodki. Tak? Mój słodki potworek.
Mój słodziak. I się denerwuje, denerwuje się. Tak? No, co, pójdziemy, Nestuś? Pójdziemy sobie? Pójdziemy sobie zaraz, tak? Słodziaku mój kochany. Mój słodziaku kochany. Chodź. Idziemy? Nestuś, co ty tu robisz? Co ty tak siedzisz sobie fajnie, grzecznie? Ty słodziaku, zobacz, co ja mam dla ciebie. Zobacz, co ja mam dla ciebie. Nestuś, zobacz, co mam. Daj głos. Głos. Jeszcze raz. Ty słodziaku. Stop. Stój. Siad. Jesteś super piesek. Jeszcze raz daj głos. Głośniej trochę. Głośniej. Super piesek. I rzucę ci. Raz, dwa, trzy. Hopsa. Ty słodziaku. Ty słodziaku, oddaj mi patyczka. Dawaj, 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 ty słodziaku. Ty słodziaku. Słodziaku. Ty słodziaku. Ty słodziaku. A czemu ty się tu schowałeś? Czemu się schowałeś? Łobuziaku. Dawaj. Daj. Mój. Mój. Tak więc my idziemy sobie dalej. Jeszcze pokażę wam troszeczkę z działeczki i pójdziemy sobie do domu. Tak, łobuzie, słodziaku, na spacerek. A później pójdziemy do domku. Mój słodziaku kochany. Ale on jeszcze oczywiście musi się pobawić chwilę, bo nie będzie zadowolony. Nie? Nie będzie zadowolony, jak się nie pobawimy, nie? A wiesz co? Czekaj, coś tu masz. Poczekaj, nie ruszaj się. Tu masz. Tak. I tutaj, tu. Okej. Tu, poczekaj, tu. Super piesek. Super piesek. I raz, dwa i trzy. Hops. Chodź. Chodź. I jesteśmy na działeczce. Niektórzy z Was tęsknili za działką i za łobuziakiem, więc pokażę Wam, co tutaj teraz słychać. Pomidory jeszcze, jak widzicie, są. Już trochę im liście pousychały. Wiadomo, jest, są takie straszne upały, że no, mm, No wody mają za mało i usychają, ale jeszcze nie są takie najgorsze. Już w sumie tutaj długo rosną, więc niedługo będzie ich koniec, no ale, ale jeszcze są. Zobaczcie, tych małych pomidorków koktajlowych jest po prostu tutaj jeszcze mnóstwo. Mnóstwo, mnóstwo. Które się wywracają, bo są takie, wiecie, ciężkie te wszystkie krzaczki. Jest mnóstwo pomidorów. Jeszcze są zielone niektóre, więc mm, jeszcze dojrzeją. Tutaj jest ich mnóstwo. Najwięcej mam małych pomidorów. Dużych to tak średnio. Tutaj jeszcze duże dojrzewają. Już dużo było zjedzonych, więc to są takie resztki, ale w przyszłym roku sobie tak posadzę, żeby było więcej dużych pomidorów. Znaczy nie więcej, tak powiem, że porówno. Więcej niż w tym roku dużych pomidorów. No i małych też trochę. Tu są te malutkie też miniaturki tam. No i tutaj jeszcze są pomidorki. Tutaj sobie zerwałam trochę pomidorów. Może sobie jakiś sos zrobię do słoików. Zobaczymy. No bo dosłownie ciężko jest je wszystkie zjeść. No albo trzeba coś z nimi zrobić, albo mm, komuś rozdać, bo inaczej to no nie da się wszystkich zjeść. Jest ich po prostu mnóstwo. Jeszcze mi tutaj rosną. To są bardzo późno posadzone. Z takich mini, mini. Wysadziłam je z domu, ym, bo rosły mi w takich doniczkach, takich małych i były w takiej kiepskiej ziemi, ym, w której w ogóle nie rosły. Miały może trzy centymetry, jak je posadziłam, ale urosły. Późno, bo późno, ale są. Są nawet pomidory zielone. E, tutaj dalej mam e, też takie pomidory, też z domu wysadzone i są zielone. To są duże pomidory, więc jeszcze mam nadzieję, że będą. Tutaj muszę je po, <clears throat> podwiązywać, bo się wywracają. Muszę je też podlać, bo jest taki straszny upał, że mm, wszystko po prostu schnie. Już dzisiaj to było podlewane, ale no mało, mało im. Cały dzień siedzą w tym wielkim słońcu. Tak samo papryki. Papryki, e, tu jest jakaś inna odmiana od tej, ale żyją. Te też były posadzone z takich mini, mini papryk. Miały może dwa centymetry albo trzy i urosły i są zielone. Są jeszcze takie duże upały, że mam nadzieję, że dojrzeją. Już parę papryk pozrywałam. Eee, wiecie. Ale są. Zobaczcie, jaka tu jest fajna duża papryka. Oho. Piękna ta. Zobaczcie, jaka piękna papryka.
Ekstra. Jest ich nawet sporo. Papryki, wiecie co, uwielbiam. Uwielbiam sadzić. W tamtym roku super rosły, w tym roku też. I nie przeszkadzają im deszcze, nie przeszkadzają im takie susze. Tylko trzeba je podlewać, jak nie ma po prostu deszczu, no bo wtedy by raczej nie przetrwały, muszą dostać wodę. Ale naprawdę świetnie sobie radzą. Naprawdę super, jestem zadowolona z papryk. To, że teraz takie mają liście oklapnięte, to nic. One sobie poradzą, jak dam im wodę, to podniosą się przez noc, więc będzie ok. Tutaj jest rzepa i widzicie też liście takie powywalane. No wszystko przez, przez ten upał. Ale rzepa rośnie. Zobaczcie, jaka tu jest piękna rzepa. Nie wiem, czy widać. Duża. Tutaj też rośnie rzepa. Super. Więc e, nie wiem, czy coś tutaj w ogóle będzie widać, ale jest. Też trzeba ją podlać, chociaż ona sobie radzi świetnie, nawet jak ma mało wody, więc jest nie najgorzej. A tu jest kolejna papryka, też posadzona z takich mini, mini papryczek. Jest jeszcze, nie jest taka duża. Te owoce nie są takie duże na razie, ale mam nadzieję, że dojrzeją i, i jeszcze sobie je pozrywam. Muszę sobie część z nich po prostu zamrozić, no bo nie dam rady zjeść wszystkich naraz. Tu moje ogórki, które później posadziłam. Takich jest tylko parę, bo tamte się po prostu zepsuły i złapała je zaraza, ale zobaczcie, jest ogóreczek. Tu też jest ogóreczek, więc jest to znak, że nawet w sierpniu można sobie posadzić, e, można sobie posadzić w sierpniu nawet ogórki i jeszcze zdążą dojrzeć. Więc jak komuś nie udały się ogórki, to spokojnie posadźcie jeszcze raz. Jest duża szansa, że wam się kolejnym razem wszystko uda i ładnie wyrosną. Tak więc tak tutaj jeszcze to wszystko rośnie. A ziemniaki tu jeszcze mam, tutaj w ogóle ich nie widać, ale one tutaj jeszcze są, tylko są pod ziemią po prostu. No jak mam ochotę, chcę sobie ugotować, to sobie tu przychodzę i sobie wykopuję. Tutaj jeszcze fasolka rośnie, więc fasolka nawet też bardzo dobrze znosi te upały. Jeszcze jest. Tak więc fasolka żyje.
No i tutaj jeszcze są moje arbuzy. One nie są takie bardzo duże, raczej większe nie urosną. Będą takie średnie, ale da się je zjeść. Tu jest taki arbuz, ten jest taki dosyć duży. Tutaj, no jest jeszcze ich dużo więcej. Takie wyrosły. Nie są duże, ale one są już troszeczkę dojrzałe. Można je spokojnie jeść. Czy wy to widzicie? Jest wrzesień, a mi tutaj właśnie zakwitła jabłonka. Teraz kwitnie. Nie miała jabłek na wiosnę, znaczy nie, kwitła na wiosnę, ale nie miała jabłek później. Może teraz będzie. Będą jabłka w grudniu. Zobaczcie, kwitnie, coś się jej pomieszało. Więc spoko. Zobaczcie, a tutaj jeszcze jest czerwona truskaweczka. Więc sobie ją za chwilę zjem. Stuś, wiesz co? Ty wyglądasz jak król lew. Naprawdę, jak król lew wyglądasz. Jesteś taki śliczniutki, taki mój kochaniutki psiulek, tak? Ty słodziaku. Wiesz? Jesteś ślicznym psiulkiem. Idziesz ze mną? Chodź. Idziemy. Idziemy tam. Chodź. Chodź ze mną. Zostajesz? Ja idę. Zostajesz? No chodź, słodziaku. Chodź. Chodź. Co ty znalazłeś? Zostaw tego patyka. Poszukamy innego. Chodź. Chodź, innego poszukamy. Chodź. Tu jest. Zobacz. Jest. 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 Do psa. Chodź. Chodź. Super pies. Super. Super piesek. Brawo, Nestuś. Czekaj. Stój. Czekaj. Czekaj.
Siad. Brawo! Super. A teraz jesteśmy z łobuziaczkiem na spacerku. Czekaj, stój, bo ci... Stój. Super piesek, bo ci smycz się zahaczyła o łapkę. Super piesek. Idziemy dalej? Idziemy dalej? Chodź. Chodź, idziemy dalej. Jest zmęczony. Pospacerował, a jest gorąco. Ale jeszcze się tu przejdzie. Tutaj jest w cieniu przynajmniej, to mu się dobrze idzie, bo w słońcu to za gorąco. Z takim futrem, no to wiadomo. On to jest z tych psów, które uwielbiają zimę i śnieg. Lata on nienawidzi. Męczy go to męczy. Ale i tak bawić się lubi. Jak na razie to ma dużo energii. Uważaj, bo ci pokrzywy poparzą, łobuziaczku. I my sobie tutaj tak spacerujemy. Pola, łąki i my. I ja. No i na tym chcielibyśmy zakończyć ten odcinek. Taki krótki, ale chcieliśmy y, przypomnieć o sobie i tak się do Was odezwać. O, no i on się tutaj, jak widzicie, położył, jest zmęczony, nie chce mu się za bardzo stać, więc my się szybko już z Wami żegnamy, pozdrawiamy Was. Nie wiem, kiedy ponownie się usłyszymy, znaczy zobaczymy, bo o, ktoś trąbi. Eee, nie wiem, kiedy ponownie się zobaczymy, bo usłyszymy się to w sobotę, ale kiedy się zobaczymy, no to, yy, no to jeszcze się okaże, nie obiecuję nic. Może znowu kiedyś tak Was zaskoczymy jak dzisiaj. Nie łobuzie? Yy, napiszcie, co tam u Was właśnie słychać. Czy cieszycie się, że się lato ko- kończy, że nadchodzi jesień, zima. I napiszcie, kto z Was będzie oglądał nowy odcinek. Tak więc do usłyszenia. Słyszymy się w sobotę o godzinie szesnastej i w środę o godzinie dziewiętnastej.